Witajcie, moi drodzy, poniedziałek, 20 października roku pańskiego 2025. Piękne słońce u mnie, cudowna pogoda, tylko że w nocy był mróz. Wszystko mroziło. Więc to są ostatnie dni, żeby grzyby zbierać tak jeszcze na miarę, na poważnie, bo jak będzie mroziło cały czas, to one przestaną rosnąć. Byłem w czwartek, tam tych podgrzybków nazbierałem. Dzisiaj idę też tam na tamto miejsce, ale idę inną trasą, żeby inne zobaczyć też miejsca. No, na tych innych miejscach to tam nie wiem, tam podgrzybków kiedyś nie było, ale były inne grzyby, natomiast to się wszystko zmienia i to nie zawsze jest pewność, że jak w poprzednich latach były gdzieś jakieś fajne grzyby, to że w tym roku też tam jest to dobre miejsce. Ale to trzeba pójść i zobaczyć. No, natomiast o, proszę, piękna jest przyroda. Liście już tutaj oklony, akurat dęby żółte na drzewach już opadają. Jeszcze jak opadną, to jeszcze z tydzień, dwa, no może nawet miesiąc, będą taką warstwę stanowiły ochronną. Będą też gniły i tam jeszcze jakieś szanse na grzyby jest. Jak już przyjdą mrozy i śnieg spadnie, no to już jest po grzybach tych typowych w każdym bądź razie. No ale dobra, na razie po prostu idę do lasu zobaczyć, czy coś jeszcze zostało dla mnie. Jestem dobrej myśli, no to, bo to też się nie spodziewał, że wszędzie i dużo rośnie. Trzeba połazić. No. Tamto jedno miejsce mam do odwiedzenia, tam jeszcze dalej był teren do sprawdzenia, ale już w czwartek mi się nie chciało. Na tyle byłem zmachany chodzeniem i uzbierałem tam sporo i już wróciłem. Dziś dopiero idę. Mam chwilę czasu, może nie za długą, ale na tyle dużo mam, żeby spokojnie sobie kilka miejsc obejrzeć. Także rozłączam się, będę nagrywał, jak coś będę znajdywał. No grzybów jakichś fajniejszych nie ma, tylko same muchomory cytrynowe i inne jakieś te jadowite, blade takie. Natomiast proszę bardzo, taka masakra drzew wykonana przez bobry. Wielkie, grube drzewa. No to takie były zbiorniki kiedyś. Ja nie wiem, czy tam jest woda, ale bobry są. No, bobry są i tu robią swoje. No, to jakaś rzęsa jest, no to jakaś resztka wody jest w tych zbiornikach. Widocznie bobrom wystarcza, żeby tu mieszkać. I tu chodzą i rozrabiają.
Naciewy drzew tu kilkadziesiąt. A nie wiem, czy to jest prywatny, czy już państwowy las tam. Co mnie to obchodzi? Jakiś gospodarz powinien być terenu, sobie powinien robić porządek. A jak go to nie interesuje, to bobry za niego tu gospodarzą. A ja ruszam dalej. No moi drodzy, nie wiem, pół godziny już łażę, nic, totalnie nic. To proszę bardzo, młode maślanki wiązkowe, to jest grzyb niejadalny. Tak rośnie jako pieńki podobnie. Opieniek nie ma, tu zawsze były, co roku nie ma. Sitarze tu były, nie ma. Podgrzybków nie ma. Jeszcze idę w tamto miejsce, gdzie w czwartek zbierałem te podgrzybki, tam pokrążę. Ale no powiem wam, że takiej bryndzy jak dzisiaj to już dawno nie miałem. No jutro zamierzam się mimo wszystko wybrać tam koło mnie, tam po zagajnikach, po tegorocznych najlepszych miejscach. Też bez nastawiania się, że nie wiadomo co zbiorę, no ale może coś tam urosło przez parę dni. I może tych grzybów ktoś nie zebrał jakoś. No trzeba sprawdzić, no to już końcówka sezonu, no ten tydzień jeszcze przyszły może, jak mrozy przyjdą, to już teraz nic nie ma. A jak już przyjdą regularne mrozy, to już będzie po zawodach. No tak ogólnie. Tu kiedyś było fajne miejsce, bo to wycięli. Jest młodnik rośnie. Tu szedłem, sarna taka spora stąd. Nawet chyba nie sarna, tylko łania jelenia. Wyskoczyła tu i pobiegła z tego młodnika. No, to tylko cieszy, że zwierzyna tu jest, że ma się dobrze. I bobry, i dziki, i jelenie, i sarny, i łosie tu żyją. Jest no lisy to oczywiście, no. I borsuki tu żyją. I jest podejrzenie, że i wilki mogą żyć, no ale niech te, to niech się chowają, bo niby są pod ochroną, a wszyscy na nie czyhają, no. Ale to oddzielny temat. No to jest przyroda nasza, jesień. Tam suche drzewo, jedno, drugie, to wpadnie niedługo pewnie. No, tu daleko od tej wody, tak to bobry by już dawno ścięły. Przyroda jest piękna, no, powietrze super jest takie, to trochę dość wilgotne, ale super się oddycha. I spacer naprawdę jest ważny dla zdrowia, może to nawet ważniejsze niż te grzyby. Grzyby jak znajdę, to będzie fajnie, nie, to trudno. Spacer po lesie też jest ważny. No jestem na tym miejscu, gdzie w czwartek znalazłem trochę podgrzybków. Też nałaziłem się, jest pierwszy. Po godzinie grzybobrania, pusty kosz, no jakiś tam gołąbek obgryziony był po drodze. No naprawdę dramat, dramat, no nie ma grzybów. No. Tu przyszedłem, jest jakiś niedobitek. No ale wygląda w miarę młodo, najprawdopodobniej w czwartek już był. To był mały, teraz urósł. To jest moja jedyna szansa, że No, też zmrożony jest, to już końcówka grzybów. Ostatnie dni, tu w moim rejonie przynajmniej. No może potem jakiś będzie okres 2-3 tygodnie, że będzie bez mrozu, może coś jeszcze ruszy. No, ale to już ostatnie podrygi tej grzybowej ostrygi. O. Ślimaki jeszcze się rzuciły na niego, jeszcze chcą podjeść przed snem zimowym. Zaraz ich wyrzucę. Więc jednego podgrzybka znalazłem, no ale to sami przecież wiecie, że dla grzybiarza łażenie godzinę i znaleźć jednego podgrzybka to jest dramat. No ale jeszcze połażę, pokręcę się po tego typu tutaj miejscach. Może gdzieś jeszcze jest jakieś drugie miejsce, gdzie parę urosło i nikt nie dotarł. No. Ale ogólnie łażenie po lesie jest w celu znajdowania, zbierania grzybów jest mocno, mocno przybijające, bo nie ma nic. Muchomorów jest trochę cytrynowych, czerwonych. Nawet psiaków za bardzo nie ma. No. A nawet wśród tych gatunków, które większość uważa za psiaki i nie uznaje, no jak tam niektóre też zbierał, nawet tych nie ma. Jeden podgrzybek po przeszło godzinie łażenia. No. No i zbiorę go do kosza, jeszcze tu pokrążę. Nie? Grzybiarstwo, grzyby to moje hobby, także ja tak nie odpuszczę łatwo. Aczkolwiek jestem zawiedziony. W tym roku z tymi grzybami no słabo jest. Były chwilowe momenty, że tam coś się pokazywało, ale nie było ani jednego tygodnia takiego jakiegoś zmasowanego wysypu, że każdy by poszedł i by tam jakieś niezbadane, niezmierzone ilości nazbierał. To było tak, że każdy, kto poszedł, coś tam znalazł, ale nie tak, żeby tam taczkami tu wywozili, jak w innych tam lasach tam ludzie ponagrywali, to takiej opcji tu u mnie nie było w tym roku. No ale to nie ma co marudzić. Trzeba się cieszyć z tego, co jest, bo mogłoby i tego nie być. O. Więc jest jeden podgrzybek, cieszmy się z niego. I rozglądajmy się dalej. No, moi drodzy, wszedłem i tamto miejsce dookoła pokrążyłem jeszcze kawał lasu wzdłuż i wszerz. Kiedyś to były przepiękne miejsca podgrzybkowe, nic, nic, totalnie nic. Jeden jakiś tam obgryziony, tam jakieś szczątki zebrałem. I jakiś też gołąbek obgryziony. No. To nawet nie liczę, że to grzyby znalazłem, jakieś resztki. Więc jeden podgrzybek na cały las. Cały wielki las, bo tu kilometrów zrobiłem dzisiaj trochę. Tak nic, dosłownie nic, tam do muchomory tylko. No. I to nie jadalne, bo żeby chociaż jadalne były, to Także tu już więcej nie będę w tej jesieni, w tym roku przyjeżdżał, bo to nie ma sensu. Tak jak powiedziałem, jeszcze koło mnie. Jutro się przejdę. No i tam mam blisko, bo to praktycznie przy ulicy się zaczynają już miejsca. To może jeszcze będę zaglądał z ciekawości. Zamiast tu do tych dalszych miejsc, do lasów, to nie będę jechał, bo to szkoda czasu, szkoda benzyny. Połazić po lesie mogę też koło mnie. Natomiast tak lichego roku, tu w tym lesie, tak lichego roku, to nie pamiętam tu jak zbieram. Były słabe lata, ale tak lichego roku, to jest kompleks leśny naprawdę wiele, wiele hektarów i tak dalej. W nim tam też nie cały raz tam zawsze był typowany przeze mnie do zbierania grzybów, bo też były duże obszary słabego zagrzybienia lub prawie całkowitego bezgrzybia. Ale w tym roku, no to byłem tu, nie wiem, kilka razy. No to ostatnio to tych podgrzybków i trochę rydzów zebrałem. No. Raz tam z miesiąc temu jakiś tam kilka na krzyż, jakiś tam jeden prawdziwy, kilka gołąbków. No nędza, totalna nędza. No nie wiem, czym to wytłumaczyć. No. Były susze, no ale też padało. Może za mało, no nie wiem. Słabość totalna, bryndza totalna, bida z nędzą, no. No ale to trzeba też, muszę też to odnotować. I tu już no, tylko że no, taką piękną drogą sobie będę wracał, pokrytą liśćmi. Tutaj ten młodnik, który obszedłem dookoła. A nieraz i w tym młodniku coś rosło, no ale jak tu na skraju nic się nie znajduje, to tam szkoda mi zdrowia i nerwów, żeby tam się drapać i stwierdzić, że i w młodniku nic nie ma. Do samochodu jakieś, nie wiem, ze 200 metrów. No, tu ze 100 metrów do drogi i drogą tam na parking przy jakiejś firmie też umieszczonej w lesie. I do domu parę kilometrów. No i przygoda leśna dzisiaj się kończy. Stwierdzam, że sezon grzybowy przynajmniej w tym kompleksie leśnym się już dla mnie w tym roku zakończył. Wam dziękuję za oglądanie. Mimo wszystko zachęcam do spacerów po parku, po lesie, tam, gdzie, na łąkę, gdziekolwiek w przyrodzie. Dotlenić się, poruszać, to i organizm wtedy lepiej funkcjonuje i sprawność umysłowa się poprawia, bo jest lepiej dotleniony. I nie tylko mózg, ale cały organizm, mięśnie, nie mięśnie. A badania najnowsze pokazują, że co ciekawe, że pamięć nie tylko mieści się w mózgu, ale też w innych tkankach, tak?
Także kto tam trochę się rusza, trochę sportu uprawia, dotlenia cały organizm, to i bardziej jest bystrzejszy, lepiej pamięta różne rzeczy. Takie ciekawostki, no. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. Tu moje wątłe zbiory. Do następnego zobaczenia, cześć.